Witajcie moi drodzy, z tej strony Sylwia Węsiora z kanału Rękodzieło Made by me i dzisiaj przychodzę do Was z drugim filmem zakupowym. <laughs> Mam nadzieję, że spodoba się Wam tak samo jak ten pierwszy. Dzisiejsze zakupy, które chcę Wam pokazać, są z Zielonych Kotów i sklepu Paper Concept. Zacznę od produktu, który jest ostatnio fundamentalny u mnie w większości prac. No i jest to oczywiście tektura introligatorska, zamówiona w 5 arkuszach formatu A4 i z niej powstaną na pewno bazy do kolejnych pięknych albumów. Jeśli chodzi o zielone koty, to teraz nie wiem, o może tak, to postanowiłam spróbować swoich sił z formami i dlatego kupiłam do tego masę Fimo. Jestem totalnie początkująca w tym kierunku. Formę Wam pokażę pewnie w następnym krótkim filmiku, ponieważ jeszcze jest u mnie w drodze. A tą masą właśnie planuję wypełniać te foremki i robić takie piękne odlewy. Mam nadzieję, że teraz uda mi się tutaj w tym momencie dodać Wam zdjęcie, jak takie przykładowe ramki mogą wyglądać. Drugą nowością, którą chciałabym spróbować, <clears throat> są maski. Maski i pastowanie ich. Moim zdaniem wygląda to fenomenalnie na pracach. Ostatnio zainspirowała mnie tym pani Asia Szulik i myślę sobie, że to będzie naprawdę coś wyjątkowego. I do tego kupiony taki primer, pasta Gesso, którym można właśnie sobie tą rameczkę, ten szablonik ładnie odcisnąć, na przykład na płótnie, na okładce albumu albo na papierze. Z tym, że czytałam właśnie, że ten primer jest o tyle trudny, że on jest na bazie wody i papier lubi rozmiękczać, no ale na płótno czemu nie? Dobra, tutaj będę Wam odkładać od razu, żebyście widzieli, co się zakupiło. Jeśli chodzi o odbijanie szablonów, no bez tego, bez dłutka jakiegokolwiek, czy jakiejś starej karty płatniczej, no to by mogło się nie udać, dlatego zakupione również dłutko. I będę zaskakująca, jeśli chodzi o papiery, dlatego że nie wiem, czy znacie, ale serdecznie Wam polecam wydarzenie, które się nazywa HOPlandia. I na tej Hoplandii po prostu zainspirowało mnie tyle wspaniałych, leśnych, zielonych, związanych z mchem, paprocią prac, takich tutoriali, na podstawie których można wykonać swoje prace, że postanowiłam właśnie tego dokonać. Jak one wyglądają, bo dwie już są zrobione, pokażę Wam w osobnym filmie, ale teraz chcę Wam pokazać papiery, które będą stanowiły bazę do kolejnych moich prac właśnie na Hoplandię.
I muszę przyznać, że jest to nieoczywisty wybór jak dla mnie, ponieważ ja tradycyjnie w Lemon Crafcie w piątku 13 kupuję papiery, no nie? A tutaj pojawiło się Zoju Design i pojawił się Paper Heaven. Zaraz Wam pokażę dokładnie, jak to wygląda. I pojawiła się firma, która do tej pory jest u mnie w wykrojnikach, <laughs> a w papierze jeszcze nie. I jest to Craft and You Design. Fantastyczne papiery. Z jednej strony z takimi motywami właśnie leśno-drewnianymi. Tutaj są takie przepiękne odbite kwiatuszki. No, wygląda to fenomenalnie. Jakieś takie stare płótno na deskach. A z drugiej strony taka trochę mroczniejsza. Kurczę, tutaj widać na zdecydowanie ciemniejszą niż jest w oryginale, ale taka ciemna zieleń. O, może w ten sposób Wam pokażę. Wszystko w takich pięknych khaki kolorach. Coś, co mnie zaskoczyło w tym wydawnictwie, to to, że na dole z jednej strony mamy pasek z nazwą kolekcji, a z drugiej strony mamy kilka napisów, które możemy sobie wyciąć i zastosować w naszej pracy z daną kolekcją papierów. Także to jest dla mnie wow, na duży plus. Nie spodziewałam się tego i bardzo pozytywnie mnie to zaskoczyło. Tutaj też jeszcze od Craft and You, to jest przód. Też właśnie ten motyw napisów jest teraz bardzo popularny w takich kolekcjach. I tutaj też taki piękny, zielony khaki tył. Kurczę, że tego nie widać na tym filmie. No trochę mi się to nie podoba, ale może uda mi się pokombinować jakoś z kolorami tego nagrania, żebyście mogli jak najbardziej realnie je zobaczyć. Jeśli jesteśmy przy tej firmie, no to pojawił się też w mojej kolekcji nowy wykrojnik do maszynki i będą piękne, tłoczone paprotki. Także już się nie mogę doczekać, <clears throat> jak to będzie wyglądało. Dobra, to tutaj. Teraz tutaj właśnie mamy od Paper Heaven. Z jednej strony mamy piękne drzewa. Normalnie czuć las. Z drugiej strony właśnie takie zielone tło. Tego też wzięłam sobie dwa egzemplarze. No i Zoju. <clears throat> Tu mamy paprotki, jakieś pszczółki, motylki. A z drugiej strony mamy paprocie z takim zielonym zdobieniem, złotym, przepraszam, zdobieniem. I ten papier z tej strony kojarzy mi się, jest taka kolekcja papierów, czekajcie, zaraz Wam powiem. Tu będzie to kolejna kolekcja, z której będę pracować.
O, Golden Dreams. Też ją dostałam w prezencie, też jest od Paper Heaven i ona właśnie też miejscami ma takie piękne zdobienia, złocenia. I myślę, że to by bardzo fajnie też pasowało do tamtej kolekcji. Dobra, to to jest to, nie będę już przedłużać i pokażę Wam jeszcze coś, co zakupiłam pierwotnie dla swojej kuzynki. Forest Tea Party, to na pewno znają wielbiciele P13, ale też wiele innych skraperek, skraperów. Fantastyczny blog. Myślę, że nie będę go Wam pokazywać w całości, bo jest mnóstwo takich filmów w internecie, ale pokażę Wam strony, które mnie bardzo zachwyciły i z których ja na pewno skorzystam. Tylko te właśnie trzy kartki. To będzie ogólnie na takiej podłużnej torebce. Cały ten motyw planuję wyciąć i go właśnie tam umieścić. I to jest jakby inspiracja od Scrapkate, która właśnie też na Hoplandii przygotowała jeden ze swoich takich tutoriali i właśnie bardzo od razu jak zobaczyłam tę pracę, to pomyślałam, ten motyw musi tam się znaleźć. Więc to na pewno będzie. Z drugiej strony jest taki brąz, bardzo fajna jodełka, ale strona, która totalnie mnie znokautowała i która wygląda po prostu przepięknie. To są paprocie i liście na takim tle leśnym. Tutaj też, kurczę, ten kolor nie łapie, ale nie wiem, postaram się to dla Was jakoś zrobić, żeby był jak najbardziej realny. No jak widzicie, no przepiękne to jest, po prostu przepiękne. Więc mam nadzieję, że z tego też powstaną piękne prace. Tutaj takie no mniej w moim guście kwiaty i dodatki do wycinania. Także też będzie na pewno dużo, dużo fajnych elementów leśnych, zwierzątkowych. Są sarenki, liski, zajączki, myszki. Och, już widzę, jak się po prostu nożyczki same rwą do pracy. Także tak, te zakupy, jak widać, dosyć obszerne. Żeby było śmieszniej, w Zielonych Kotach zamawiana na 4 razy, także pozdrawiam tutaj panie z gdańskich Zielonych Kotów i dziękuję bardzo <laughs> za cierpliwość. No i co? I tutaj mamy pracę, nie pracę, tylko papiery, które właśnie zakupiłam. Pyk, pyk, pyk. O, pięknie. No i wykrojniczek Gesso. I tak one się prezentują. Dajcie znać, czy jesteście ciekawi, co z nich powstanie. Już niedługo na kanale pewnie dla tych zaciekawionych pojawią się filmy. Zapraszam Was serdecznie do śledzenia, oglądania, być może też komentowania. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Trzymajcie się, buziaki, hej!